Witam was bardzo serdecznie, jestem Forfit, a to jest kolejny odcinek z serii 1v1 kontra widzowie. W tym momencie gramy Lavaland z zawodnikiem Dominiczek 5-6. No i gramy bez emotek, ponieważ Dominik nie posiada ich, a ja nie będę po prostu taki, żeby z nim nie rozegrać rozgrywki po prostu. Więc zobaczymy, jak sobie poradzi. Od ostatniego update'u została dodana ta mapa, więc można w końcu pograć Lavaland. O nie! No i mamy tutaj, Dominik odpadł, no ale jeszcze zagramy kolejną gierkę. Nie ma problemu totalnie. Myślę, że tak po 3 gierki z każdym zagramy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i druga rozgrywka z Dominikiem. Zobaczymy, jak tym razem sobie poradzi. Myślę, że stabilna forma może być. Cyk. Oczywiście taktyka na tą mapę jest bardzo prosta. Trzymanie się mniej więcej pozycji, które są z lawą. Jakby nie ma żadnych bloczków, bo wtedy jest większa szansa, że zaraz obok pojawi się jakiś filar. No i generalnie czekamy po co dwa można skakać. Po co mamy przeskakiwać po jeden? O, właśnie. Oho, Dominik chyba odpadnie. Ja tutaj, żeby nie było, nic go nie spycham, nic go nie blokuję. Sam podejmuję decyzję. Kolejny zawodnik to będzie Oliwier, czyli PNG Panaxo. Cyk, cyk, pyk, hyk, myk, pyk. Zauważyłem, że też warto się trzymać w miarę środka. Poza tym, że jednak lawa to jeszcze środek w miarę. Bo później jak odetnie, to jest już problem. Oj, oj, spadł Panaxo. Patrzcie. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Znacie tę piosenkę? Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. No, tu prawie nie wyskoczyłem. O, o. Dobra.
O! I chyba przegrałem. <laughs> Ta, oboje przegraliśmy, okej. Ej, co się stanęło w ogóle? <laughs> Remis. XD. No to cóż, nierozstrzygnięte w takim razie z Oliwierem. No siemanko. Przepraszam, że przerywam wam rozgrywkę, no ale uznałem, że w sumie powrzucam wam moje losowania ze spinów. Zobaczymy, co on mi wydropi. No i sobie przejdźmy do losowanka. No okej. Na początku wybierzmy sobie Frozen Special Wheel. Losu, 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 losu. Uuu, tam była Frozen. I trafię. Uncommon. Ajajaj, no niedobry początek, niedobry początek. No ale w takim razie, a może Amethyst Wheel? A może Pink? Amethyst. Dobra, dobra. Co mi tu wylosuje? Zobaczmy, zobaczmy. Oho, blisko było! No nie, no mogłem chociaż na tym epiku zostać. No dobra. Jeszcze jeden Frozen. Let's go. Losu, losu, losu. I co nam wydropi, co nam wydropi? O, legendarka, nie epic. Ajajajaj. Następna gra, następny przeciwnik. PNG Koala. Zaczynamy kolejny pojedynek. Przypominam tylko, że ja jestem Frozen Valkyria z tym skinem, więc muszę tym bardziej uciekać od lawy. W sumie przejdę sobie tutaj. O właśnie. Gdzieś bliżej środeczka. Hop. Centralna pozycja. Uuu, koala blisko zgonu był. Niewiele mu brakowało. Dobra, trzymamy się chyba razem już. Tak mi się wydaje.
O, o. Dobra, przeżyliśmy to jakoś. Dobra, coraz mniej filarów się tutaj pokazuje w ogóle. Będzie ciężko, będzie ciężko. Oj, oj, niedobrze. Jest gorąco, jest gorąco. Już czuję, jak się parzą stopy. O, wygrałem. Dobrze. Zaczynamy. Gabriel. Tym razem Gabriel jest moim przeciwnikiem. Okej, trzymamy się środka cały czas, standardowo. Trzymanie się środka. Wolę być jak najwyżej, żeby po prostu później nie mieć problemu z przemieszczaniem się. Dobra, tutaj wskoczymy. Cyk, środeczek. Oho. Oj, boję się tego, dobra. Dobra, tu. Oj, boję się tego wyboru. Nie! No i Gabriel wygrał. Gratulacje. A teraz taki przerywnik. Jeżeli ci się podobało, nie zapomnij zostawić komentarza i łapki w górę. Staram się odpowiadać na wszystkie komentarze. A jeżeli jeszcze twój przycisk jest czerwony subskrypcji, to zmień go na szary.
9, 3, 7, 5, 5, 8, szybko! Teraz wybuchnie! Szybko!
Czekając na kolejnych graczy, zauważyłem, że widzowie grają customy, więc postanowiłem dołączyć.
Forfit, a odezwiesz się dzisiaj chociaż powiedz słowo.
Forfit, jak się dzisiaj odezwiesz do nas, to podskocz,
<laughs> Nie odezwę się w ogóle.
Powie słowa.
a jak nie, to użyj emotki.
Chyba że powie.
Ty podskoczył! Odezwie się! <laughs> No bo podskoczył przy tym zielonym.
Jeszcze raz, jak się odezwiesz, to podskocz, a jak nie, to emotkę.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jak się odezwiesz, to podskocz, a jak nie, to użyję emotki. Podskoczył i użył emotki.
<laughs>
Ej, podskoczył i użył emotki.
No,
No, on jest na Discordzie.
tak.
Zapomniałem, że my Oliver Soja nie mamy jeszcze.
No właśnie wiem.
Ale duo jesteśmy. Ale przenikłem! Ło!
Masz!
Ło, przez bloki ciągle przenikałem.
Lecisz.
A to my jesteśmy jeszcze duo, Oliver, nie?
Na duo.
Co?
Jesteśmy duo.
No ja wiem. A nas mi twigu, twigu, you know. Jeszcze 5 rund gram.
Co? Tak dużo?
No, bo chcę jeszcze tego, anarchię dzisiaj pograć.
5 rund jest.
No. I po anarchii pogramy z godzinkę w anarchię czy tam pół i potem w bagienkę.
O kurde, odpadłem.
A, wygrałem.
Bo masz kod. Fanart to dołączył.
Dobrze, 4, 2, 7.
4 2 7 8 0 7.
Jak?
4 2 7 8 0 7.
Okej. Następna partia, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, mamy w sumie trochę tokenów, wylosujmy sobie. 3 mi wyjdą? Tak, chyba tak. Nie no, czwarty nie zmieści się. Okej, zobaczmy, może wyjdzie, może nic, może nie trafi się. O, blisko legendarki niestety rekin. Dobra, to drugie losowanie i co mi się teraz trafi? No, jest! Dobra, ale chyba miałem... Dobra, ale i tak za legendarkę jest dużo tokenów. I trzecie, no, ajajaj, astronauta. No dobra, same duplikaty. A nie, jednak nie jest tak dużo. O, tylko 30. To jeszcze dwa. O, no mogły już zostać na czym samuraju? Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Let's go, let's go, let's go. A, kocisze. No dobra. Jeszcze raz. Dropnij mi coś, proszę. Dawaj, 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 dawaj. I nie ma nic ciekawego. No to Pink Wheel 1. Zobaczymy, może coś się trafi.
Losu, losu, o, legendarka jakaś, o, epic, epic, aj, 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 to już mam. No to dobra, jeszcze jeden tokenik. O, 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 o. Aj. Okej, mamy kolejnego zawodnika, to będzie Łukasz, Łuki. Okej, następna gra. Drugi mecz z Lukim. Już teraz wiem, że bez emotek gramy, więc dobrze, że w sumie go nie atakowałem, bo to by było niemiłe. I trzymamy się środeczka, środeczka, cały czas. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ale się ślizga strasznie tutaj. O, znowu tą kapibarę odpaliłem niepotrzebnie. Dobra. O, się prawie przewróciłem od Łukiego. No i teraz kto przetrwa? <laughs> Cały czas w kółko to się robi. O! W ostatniej chwili! <laughs> Ja cię kręcę. No dobra, jeszcze jedna gierka w takim razie. I kolejny zawodnik, tym razem PNG Forfit podłoga podłoga, a tak naprawdę to jest <laughs> psychofan Wojana. No i kolejny pojedynek. Miejmy nadzieję, że już jego internet się uspokoił.
Dobra, dwa. Mam tu gdzieś podskok na trzy. O, jest. Nie wyszło. No nic. Nie wiem, jakoś nie wychodzi mi. Niestety. A, tu jest, jeszcze jest. O nie! Dobra. Nie próbujemy już. Już nie kombinuję. Oho, i się zaczyna. Zaczyna się. Nie zauważyłem go! Ojej, jej. O! Uuu, tylko dlatego, że on trochę później wyskoczył. Tylko dlatego. No nic. Okej, no i ostatnia partia. Zobaczymy, co mi się tym razem trafi. No dawaj, dawaj, dawaj. O! O, jest! Wow, ale super. Dobra, od razu ją założę. Zobaczymy tutaj. To jeszcze Frozen. Valkyria. Czy mi się trafi? O matko boska. Pod rząd dwa specjale. Dobra. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oczywiście.